Większość z nas choć raz dała ponieść się emocjom, mówiąc komuś o kilka słów za dużo. Często odbija się to nieprzyjemnymi konsekwencjami w życiu prywatnym lub zawodowym. Jednakże niektórzy z nas w obliczu życiowych wyzwań zdają się być bardziej spokojni i zrównoważeni, podczas gdy drudzy bezmyślnie reagują na swoje odczucia, co notorycznie wprowadza do ich życia chaos. Czy możliwe jest więc opanowanie technik, które pomogą lepiej radzić sobie z emocjami? Wielki nauczyciel duchowy Budda zawsze podkreślał, że kluczem do emocjonalnej równowagi jest zrozumienie natury samego siebie i świata, który nas otacza. W dzisiejszym filmie poznasz historię, która rzuca światło na to, w jaki sposób możemy przejąć kontrolę nad naszymi emocjami. Umożliwi nam to podejmowanie świadomych decyzji i wyeliminuje z naszego życia chaos, wprowadzając do niego spokój, radość i lepsze relacje z innymi. Zapraszam do wysłuchania. Dawno temu w spokojnej wiosce osadzonej wysoko w górach mieszkał szanowany mędrzec o imieniu Kenji. Był znany nie tylko ze swojej mądrości, ale także ze względu na niezwykłą umiejętność prowadzenia ludzi w kontrolowaniu ich emocji. Jego podróż ku mistrzostwu emocjonalnemu rozpoczęła się, gdy był jeszcze młodym chłopcem. Zawsze był bardzo wrażliwy i często przytłaczany przez własne emocje. Dorastając w wiosce był świadkiem spustoszeń, które budziły niepohamowane emocje w życiu jej mieszkańców. Widział przyjaciół i rodzinę, których dzielił gniew, zazdrość i smutek. To rozpaliło w nim głębokie pragnienie zrozumienia natury emocji i pomocy innym w ich kontrolowaniu. Pewnego dnia Kenji siedział pod majestatycznym drzewem, obserwując nurt pobliskiej rzeki. Powierzchnia tej rzeki przypominała mu o spokoju, którego w sobie szukał. Zdał sobie sprawę, że emocje, tak jak woda w rzece, przychodziły i odchodziły. Były nietrwałe i wiecznie zmienne. To spostrzeżenie stało się fundamentem na jego życiowej drodze. Kenji wyruszył w podróż, aby szukać wskazówek uznanego mędrca o imieniu Satoshi, który mieszkał wysoko w górach. Satoshi był znany z głębokiego rozumienia ludzkiego umysłu i emocji. Gdy Kenji dotarł do klasztoru Satoshiego, zastał mędrca pogrążonego w głębokiej medytacji. Jego oczy odzwierciedlały spokój, który można dostrzec wpatrując się w powierzchnię spokojnego jeziora. Kenji z szacunkiem zbliżył się do Satoshiego i podzielił się swoim palącym pragnieniem opanowania sztuki kontrolowania emocji. Satoshi przyjął go z ciepłym uśmiechem i wziął pod swoje skrzydła. Przez lata Kenji zagłębiał się w rygorystyczne szkolenie, studiując starożytne pisma i gorliwie praktykując medytację pod przewodnictwem mędrca Satoshiego.
Kenji nauczył się obserwować swoje emocje bez oceniania ich. Odkrył moc uważności, która pozwoliła mu zaobserwować w sobie przypływy i odpływy emocji. Stopniowo, ale systematycznie zyskał on kontrolę nad burzliwymi morzami swoich uczuć. Pewnego dnia po latach intensywnej praktyki Kenji na jednej z lekcji prowadzonej przez Satoshiego zwrócił się do niego. Mistrzu, nauczyłem się obserwować swoje emocje, ale wciąż mam trudności z ich kontrolą w chwilach napięcia. Jak mogę opanować sztukę kontrolowania emocji, nawet wtedy, gdy są one silne i przytłaczające? Satoshi spojrzał głęboko w oczy swego ucznia i powiedział ze spokojem: Drogi uczniu, prawdziwe mistrzostwo polega nie tylko na obserwowaniu emocji, ale także na zrozumieniu ich źródeł i wykorzystaniu ich energii. Emocje są jak dzikie konie. Aby nimi sterować, najpierw musisz się z nimi zaprzyjaźnić, zamiast uporczywie je tłumić. Kenji zrozumiał te słowa i zdał sobie sprawę, że musi zagłębić się w korzenie swoich emocji. Zaczął badać wyzwalacze i wzorce, które prowadziły do jego reakcji emocjonalnych. Poprzez kontemplację i introspekcję rozplątał skomplikowaną sieć swoich uczuć, dokopując się do źródła tego, skąd pochodziły. Satoshi zachęcił również swego ucznia do praktykowania samopomocy. Kenji zaczął traktować siebie z tą samą życzliwością i zrozumieniem, które oferował innym. Zrozumiał, że samokrytyka i surowa ocena tylko podsycały jego negatywne emocje. Z czasem współczucie stało się potężnym narzędziem w jego emocjonalnej podróży. Kenji nauczył się również sztuki przekształcania negatywnych emocji w pozytywne działania. Kiedy odczuwał złość, zamiast wybuchać konfliktem, potrafił okiełznać zawartą w niej energię i siłę do zmiany na lepsze. Smutek zaś, zamiast go paraliżować, stał się źródłem jego empatii i współczucia. Wieść o przemianie Kenjiego szybko rozprzestrzeniła się po wiosce i ludzie ze wszystkich stron szukali jego przewodnictwa. Przychodzili do niego obciążeni gniewem, niepokojem i rozpaczą, szukając ukojenia i zrozumienia, które mogli doświadczyć dzięki jego spokojnej obecności. Kenji pomógł im poruszać się po burzliwych morzach ich emocji. Nauczył ich, że emocje właściwie zrozumiane i okiełznane mogą być potężnymi sprzymierzeńcami w ich życiowej podróży. Zamiast zostać zmiecionym przez burzę, mogą nauczyć się w niej poruszać. Pewnego dnia młoda kobieta o imieniu Zela postanowiła spotkać się z Kenjim. Jej twarz była zachmurzona niepokojem. Zmagała się ona z chronicznym zamartwianiem się i strachem, nie mogąc znaleźć w sobie spokoju. Kenji siedział obok niej w ciszy, pozwalając jej wyrazić swoje obawy.
Bez przerywania słuchał kobiety z otwartym sercem, zachowując przestrzeń i wyrażając współczucie. Po jakimś czasie Zela spojrzała na Kenjiego i zapytała go: Mistrzu, jak mogę kontrolować mój niepokój? Jak mogę odnaleźć spokój pośród strachu, który tak mnie przytłacza? Kenji uśmiechnął się łagodnie i powiedział: Niepokój jest naturalną reakcją na niepewność życia. Ważne jest, aby szanować swoje emocje i pozwolić im swobodnie płynąć. Pamiętaj, że niepokój nie jest wieczny. Jest nietrwały jak wszystkie inne rzeczy w życiu. Poprzez pełne doświadczanie i obejmowanie swoich lęków możesz znaleźć w sobie siłę, by w pełni je odkryć i kontrolować. Z czasem Zela zaczęła ćwiczyć sztukę kontrolowania swoich emocji. Nauczyła się akceptować swój lęk bez oporu, uznając go za część jej emocjonalnego krajobrazu. Powoli, ale systematycznie zaczęła akceptować nietrwałość swoich emocji, rozumiejąc, że tak jak chmury na niebie, będą one przychodzić i odchodzić dalej. W miarę upływu lat reputacja mędrca, który potrafił prowadzić ludzi w kontrolowaniu ich emocji, wciąż rosła. Ludzie z odległych krain przybywali do wioski, by szukać jego mądrości i uczyć się z jego nauk. Skromna pustelnia Kenjiego stała się sanktuarium zrzeszającym ludzi poszukujących emocjonalnej równowagi. Pewnego dnia mężczyzna o imieniu Tom, zwabiony pogłoskami o niezwykłej zdolności Kenjiego do pomagania ludziom w kontrolowaniu ich emocji, przybył do jego pustelni. Przebył długą drogę, by w końcu dostać się do mistrza. Tom był pochłonięty gniewem, który powodował zamieszanie w jego życiu zawodowym i osobistym. Kenji przywitał wędrowca ciepłym uśmiechem i zaprosił go, by ten usiadł obok niego. Na twarzy Toma wyryta była frustracja i uraza. Pragnął on znaleźć sposób na kontrolowanie swojego gniewu, ponieważ przekonany był, że to może pomóc mu rozwiązać wszystkie jego problemy. Kenny z głęboką empatią zaczął prowadzić Toma w sztuce kontrolowania emocji. Wyjaśnił, że gniew, jak każda emocja, był posłańcem, który niesie ze sobą cenne informacje o niezaspokojonych potrzebach i granicach. Kenny nauczał Toma o potędze uważności i o tym, jak może on powstrzymywać się przed reagowaniem w gorączce chwili. Zachęcał swego ucznia w takich chwilach do głębokiego oddychania. Dzięki temu mógł wytworzyć on sobie przestrzeń między bodźcem a reakcją. W tej przestrzeni Tom mógł wybrać bardziej zrównoważony i konstruktywny sposób wyrażania swoich uczuć. Dni zamieniły się w tygodnie, a Tom pilnie praktykował nauki Kenjiego. Nauczył się rozpoznawać wczesne oznaki gniewu, co dało mu możliwość podejmowania lepszych decyzji. Nie dawał się już pochłaniać swojemu gniewowi. Z czasem zyskał nad nim kontrolę, przekształcając ukrytą w nim energię w katalizator pozytywnych działań i emocji.
Pewnego spokojnego wieczoru Kenji i Tom siedzieli razem przy ognisku. Tom czuł się teraz innym człowiekiem. W pewnym momencie wyszeptał do mistrza: Mistrzu, pokazałeś mi drogę, która zaprowadziła mnie do kontrolowania moich emocji, a zwłaszcza gniewu. Jestem na zawsze wdzięczny za twoje przewodnictwo. Kenji uśmiechnął się i odpowiedział: Pamiętaj, że to ty sam znalazłeś w sobie siłę, aby kontrolować swoje emocje. Ja jestem tylko twoim przewodnikiem. Prawdziwe mistrzostwo leży w twojej zdolności do okiełznania emocji i znalezienia spokoju wewnątrz siebie. Tom z głębokim zrozumieniem skinął głową w stronę swego mistrza. Zdał sobie sprawę, że sztuka kontrolowania emocji jest podróżą trwającą całe życie, a nie celem samym w sobie. Wymaga ona cierpliwości, odporności i niezachwianego współczucia do siebie i innych. W miarę upływu lat Kenji nadal służył jako światło przewodnie tych, którzy pragną kontrolować swoje emocje. Jego skromna pustelnia pozostała miejscem ukojenia i transformacji niezliczonych osób. Każda osoba, która opuściła jego pustelnię, została wyposażona w mądrość do poruszania się po złożonych terenach swoich emocji. Życie Kenjiego stało się świadectwem transformującej mocy zrozumienia i kontrolowania emocji. Jego nauki zaszczepiły w ludziach umiejętność poruszania się po falach ich uczuć, zamiast bycia przez nie pochłaniane. Kenji, mędrzec, który opanował sztukę kontrolowania emocji, przypomina nam, że emocje są częścią ludzkiego doświadczenia. Zamiast je tłumić lub być przez nie kontrolowanym, mamy w sobie moc zrozumienia i ukierunkowania drzemiącej w ich energii na nasz rozwój i pozytywne zmiany. Oto więc pytanie do ciebie. Co możesz zrobić już dziś, by zacząć lepiej zarządzać swoimi emocjami? Jaka codzienna praktyka lub nawyk może tobie pomóc przejąć nad nimi kontrolę? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole i pamiętaj, wszystko, co mamy, jest teraz. Udostępnij ten film swoim bliskim oraz rodzinie, jeśli czujesz, że również powinni tego wysłuchać. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Do usłyszenia.